Pamiętam, jak jeszcze kilka lat temu rozmowy o fotowoltaice to był w zasadzie, wiesz, czysty Excel.
Mhm.
Główne pytania brzmiały: ile zainwestujesz, jaka jest stopa zwrotu, kiedy mi się to zwróci? Taka prosta matematyka.
Dokładnie tak było.
A dziś? Dziś w tych samych rozmowach słyszę o blackoutach, o niezależności, o bezpieczeństwie. Czy to znaczy, że nagle przestaliśmy liczyć pieniądze? Czy po prostu y, na horyzoncie pojawił się nowy, znacznie większy strach?
To jest, wiesz, dokładnie sedno zmiany, którą analizujemy na podstawie tych materiałów, które mamy. Mamy tu artykuł, który przygląda się rynkowi prosumenckiemu w Polsce. I no, stawia taką tezę, że geopolityka oraz nowe zasady rozliczeń, czyli net-billing, całkowicie przemodelowały motywację właścicieli domów.
Aha.
Naszym zadaniem jest więc zrozumieć, dlaczego magazyny energii, kiedyś traktowany jako taki, powiedzmy, luksusowy gadżet dla entuzjastów.
Mhm. Dziś stają się kluczowym elementem domowej instalacji.
Właśnie, koniecznością.
Świetnie, w takim razie weźmy to na warsztat. Spróbujmy prześledzić tę ewolucję. Od prostego liczenia oszczędności do budowania takiej małej, prywatnej twierdzy energetycznej. Zobaczmy, jak nowe przepisy wymusiły technologiczną rewolucję w naszych garażach i jaką rolę w tej całej układance odgrywają, no, nie zawsze idealne programy dotacji. Dobrze, to zacznijmy od tej fundamentalnej zmiany w głowach. Od przejścia z myślenia, ile zaoszczędzę, na czy ja w ogóle będę miał prąd. Artykuł sugeruje, że głównym y, winowajcą jest sytuacja za naszą wschodnią granicą.
Mhm.
Ale czy to nie jest pewna przesada? Czy naprawdę ludzie inwestują dodatkowe dziesiątki tysięcy złotych w magazyn energii, bo boją się, że prądu nie będzie przez kilka godzin? Gdzie jest granica między rozsądnym zabezpieczeniem, a, no, powiedzmy, taką reakcją na nagłówki w mediach?
To jest bardzo trafne pytanie. Oczywiście nikt nie podejmuje tak dużej inwestycji pod wpływem, wiesz, chwilowego impulsu.
No jasne.
Ale to, co się zmieniło, to percepcja ryzyka. Wydarzenia międzynarodowe, o których mowa w artykule, obnażyły coś, o czym wcześniej nie myśleliśmy na co dzień.
Czyli co?
Tę kruchość dużych, scentralizowanych systemów. Wizja braku prądu przestała być scenariuszem z filmu katastroficznego, a stała się realnym, choć wciąż mało prawdopodobnym, ale jednak realnym zagrożeniem.
Rozumiem.
I to sprawiło, że pojęcie bezpieczeństwa energetycznego zeszło z poziomu strategii państwowej na poziom strategii rodzinnej.
Czyli to nie tyle strach przed jakimś permanentnym blackoutem, co chęć posiadania kontroli. Takie poczucie, że cokolwiek by się działo z wielką siecią, to ja mam w domu swój mały, niezależny system, który podtrzyma mi lodówkę, ogrzewanie i internet. Taka osobista polisa ubezpieczeniowa.
Właśnie o tę kontrolę i niezależność chodzi. W artykule jest cytat Jacka Raszki z firmy Goodwe, który ujmuje to wprost. Mówi, że wojna na Ukrainie i obecna sytuacja geopolityczna, w której znajduje się Polska, uświadamiają Polakom, jak ważna jest niezależność energetyczna.
Mm, którą może zaoferować energetyka rozproszona.
Dokładnie. Stąd też wynika rosnąca popularność magazynów energii. Własne źródło zasilania przestało być ciekawostką, a stało się elementem budowania domowej stabilności. To jest ten pierwszy taki psychologiczny filar.
Ta polisa ubezpieczeniowa w postaci magazynu energii brzmi sensownie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Ale okazuje się, że nawet gdybyśmy kompletnie nie przejmowali się geopolityką i spali spokojnie, to i tak rynek bezlitośnie zmusiłby nas do myślenia o magazynowaniu.
O tak.
A wszystko przez jedno słowo, które odmieniło zasady gry. Net billing.
Zmieniło absolutnie wszystko. Poprzedni system, net metering, był, no, niezwykle prosty.
Banalny wręcz.
Tak, prosument traktował sieć energetyczną jak taki wirtualny, darmowy magazyn o niemal nieskończonej pojemności. Ile energii oddał latem, tyle mógł odebrać zimą z niewielką prowizją dla operatora. Kluczowa była roczna suma produkcji.
A w net billingu?
W netbillingu ta logika została wywrócona do góry nogami. Teraz liczy się nie tylko ile energii produkujesz, ale przede wszystkim kiedy ją produkujesz i kiedy ją zużywasz.
Bo rozliczamy się po bieżących cenach rynkowych, które no, zmieniają się z godziny na godzinę.
Tak, i to jest właśnie sedno problemu, który netbilling stworzył dla prosumentów bez magazynu. Wyobraźmy sobie taki typowy lipcowy dzień.
Okej.
W samo południe nasze panele pracują z pełną mocą, produkują mnóstwo energii, ale nikogo nie ma w domu. Sprzedajemy tę nadwyżkę do sieci po cenie giełdowej, która w tym momencie z powodu nadpodaży energii w całym systemie jest bardzo niska. Powiedzmy trzydzieści groszy za kilowatogodzinie.
Czyli prawie za darmo.
Prawie. Wracamy do domu o dwudziestej, słońce już nie świeci, włączamy piekarnik, telewizor, może klimatyzację i musimy kupić prąd z tej samej sieci. Ale teraz jest szczyt zapotrzebowania, więc cena jest wysoka, na przykład złotówka.
Czyli w praktyce dotujemy system energetyczny w ciągu dnia, żeby potem bardzo drogo płacić za energię wieczorem. To brzmi jak...
Fatalny interes.
Bo to jest fatalny interes. I właśnie dlatego magazyn energii z opcji stał się koniecznością. On pozwala przechować te tanie trzydziestogroszowe kilowatogodziny wyprodukowane w południe i zużyć je wieczorem, zamiast kupować te za złotówkę z sieci.
Odwraca całą logikę. Całkowicie. Jak czytamy w materiale, Magda Partyka z EcoFlow mówi o wyraźnym przesunięciu rynku w stronę magazynów, systemów zarządzania energią, H E M S oraz integracji z innymi urządzeniami w domu. Technologia po prostu musiała odpowiedzieć na zmianę w prawie.
Zatrzymajmy się na chwilę przy tym skrócie H E M S. System zarządzania energią w domu.
To brzmi dość skomplikowanie. Jak to działa w praktyce?
Najprościej to sobie wyobrazić jako takiego inteligentnego dyrygenta naszej domowej orkiestry energetycznej.
Dobre porównanie.
On wie wszystko. Zna prognozę pogody i wie, ile energii wyprodukują jutro panele, zna ceny energii na giełdzie na następną dobę, zna nasze zwyczaje, wie, kiedy wracamy z pracy i zużywamy najwięcej prądu.
I co z tym robi?
I na podstawie tych wszystkich danych podejmuje decyzję. Mówi, okej, prąd ze słońca jest teraz darmowy, a za chwilę będzie go mnóstwo, więc uruchamiam pralkę i ładuję samochód elektryczny. Zmywarkę włączę o dwudziestej trzeciej, kiedy prąd z sieci będzie najtańszy. A energię do magazynu zacznę ładować o jedenastej, żeby była pełna na wieczorny szczyt.
Wow!
To jest właśnie automatyzacja oszczędzania i maksymalizacja zysków z własnej instalacji.
Czyli w teorii to proste. Ładujemy za darmo, zużywamy wieczorem. Ale w praktyce to oznacza, że musimy wydać powiedzmy trzydzieści czy czterdzieści tysięcy złotych na urządzenie, które tylko przesuwa zużycie w czasie. Czy ta logika finansowo się spina bez jakiegoś wsparcia?
No właśnie nie bardzo.
I tu na scenę wchodzą dotacje, jak słynny program Mój Prąd.
Zdecydowanie. Dotacje są tu kluczowym czynnikiem. Artykuł podkreśla, że programy takie jak Mój Prąd silnie kształtują popyt, zwłaszcza w segmencie magazynów energii. Dla wielu inwestorów dofinansowanie jest tym języczkiem uwagi, który sprawia, że cała kalkulacja zaczyna wyglądać sensownie.
Ale jest jakieś ale, prawda?
Problem w tym, że choć branża docenia te pieniądze, to jednocześnie widzi w nich źródło ogromnej niestabilności.
Niestabilności. Przecież dotacje mają stymulować rynek, a nie go destabilizować.
Ale stymulują go w sposób skokowy. Mamy ogłoszenie naboru i nagle rynek eksploduje.
Aha.
Firmy instalacyjne nie nadążają z realizacją zleceń, czasy oczekiwania rosną, ceny idą w górę. Potem pula pieniędzy się wyczerpuje, program się zamyka i następuje gwałtowne hamowanie.
I co wtedy?
Okres wyczekiwania, martwy sezon, w którym klienci wstrzymują decyzję, bo mm, może za pół roku będzie nowy program, to tworzy takie cykle boomu i kryzysu, które są bardzo trudne dla firm próbujących planować rozwój, zatrudnienie. W artykule znów pojawia się głos Jacka Raszki, który mówi, że korzystniejsze jednak byłoby wprowadzenie ciągłego i systemowego rozwiązania.
Które uczyniłoby branżę bardziej stabilną.
Właśnie.
Rozumiem, czyli branża wolałaby może mniejsze, ale stałe i przewidywalne wsparcie, na przykład w postaci ulgi podatkowej, niż takie jednorazowe, duże zastrzyki gotówki, które rozregulowywują cały system.
To doskonała analogia. Trochę jak z dietą. Lepsze stałe, zdrowe nawyki niż cykle objadania się i głodówki.
Dokładnie.
Dochodzi do tego jeszcze jeden czynnik, który materiał nazywa niepewnością regulacyjną.
Branża z niepokojem obserwuje pracę nad nowymi przepisami, na przykład dotyczącymi warunków technicznych czy przeciwpożarowych dla magazynów energii.
Czyli jest obawa, że nowe regulacje, choć potrzebne, mogą stać się kolejną barierą?
Tak, że mogą skomplikować i podrożyć proces inwestycyjny, a rynek potrzebuje teraz przede wszystkim stabilnych i jasnych zasad gry.
Podsumujmy więc, gdzie jesteśmy. Mamy geopolitykę, która pchnęła nas w stronę myślenia o bezpieczeństwie. Mamy net-billing, który stworzył twardą, ekonomiczną potrzebę posiadania magazynu. I mamy system dotacji, który jest pomocny, ale jednocześnie wprowadza chaos.
Sporo tego.
To wszystko sprawia, że bycie prosumentem stało się dużo bardziej skomplikowane niż kiedyś. Prawie jak prowadzenie małej firmy.
A tu dochodzimy do ostatniego elementu układanki, o którym wspomina artykuł cyfryzacji. Skoro zarządzanie energią stało się tak złożone, to naturalną odpowiedzią jest przekazanie tego zadania maszynom i algorytmom.
Automatyzacja.
Tak, kluczowe stają się tu dwie rzeczy, które już wchodzą w życie. Po pierwsze, umowy z ceną dynamiczną, które pozwolą rozliczać się dokładnie po stawkach giełdowych, a po drugie, wdrożenie Centralnego Systemu Informacji Rynku Energii, czyli C I R E.
C I R E, czyli ta wielka centralna baza danych o zużyciu energii w całym kraju. Co to w praktyce oznacza dla właściciela domu z panelami i magazynem?
To oznacza, że jego inteligentny system zarządzania energią, ten nasz HEMS, ten dyrygent orkiestry, dostanie dostęp do super dokładnych danych w czasie niemal rzeczywistym. Będzie wiedział nie tylko, jaka jest cena energii, ale też jakie jest obciążenie sieci w okolicy. Jak to ujmuje Magda Partyka, te zmiany wyraźnie wzmacniają rolę automatyzacji i inteligencji systemu.
Hmm, okej.
W przyszłości nasz dom nie będzie już tylko konsumował czy produkował energię. Będzie nią aktywnie handlował. System sam zdecyduje, ok, cena energii jest teraz rekordowo wysoka, a bateria jest pełna. Sprzedaj połowę do sieci i zarabiam.
Czyli dom staje się nie tylko samowystarczalnym centrum energetycznym, ale wręcz takim małym, zautomatyzowanym graczem na rynku energii.
Tak.
To brzmi już jak science fiction.
Ale to science fiction, które dzieje się na naszych oczach. C S I C R ma być fundamentem tej cyfrowej rewolucji, otwierając drzwi do w pełni zautomatyzowanego zarządzania. System będzie reagował na ceny, pogodę i nasze potrzeby bez jakiejkolwiek ingerencji. I to jest właśnie ostateczny etap ewolucji prosumenta
Od pasywnego oszczędzania do...
do bycia aktywnym uczestnikiem rynku, którego dom jest inteligentnym węzłem w zdecentralizowanej sieci energetycznej.
Więc co to wszystko oznacza, kiedy zbierzemy to w całość? Świat domowej energetyki, który znaliśmy, No, zmienił się nie do poznania. Ewolucja polskiego prosumenta przebiegła błyskawicznie.
Bardzo szybko.
Najpierw był prosument oszczędny, motywowany czystą kalkulacją. Potem pojawił się prosument przezorny, który w niestabilnych czasach szukał bezpieczeństwa. A teraz, za sprawą netbuildingu i cyfryzacji, rodzi się prosument inteligentny.
Dokładnie. Ten prosument inteligentny rozumie, że kluczem nie jest już sama produkcja energii, ale zarządzanie nią w czasie. W konsekwencji technologia, która na to pozwala, czyli magazyny energii i systemy HEMS, z drogiej opcji premium staje się absolutnym standardem w nowoczesnych instalacjach.
Czyli rynek dojrzewa.
Tak, obserwujemy, jak rynek dojrzewa, a właściciele domów stają się świadomymi i aktywnymi menedżerami swoich małych domowych elektrowni.
Z tej analizy jasno wynika, że rola właściciela domu z fotowoltaiką przeszła niesamowitą transformację. Od kogoś, kto po prostu chciał płacić mniej za prąd, do kogoś, kto zarządza złożonym aktywem energetycznym.
I to prowadzi nas do ostatniej fascynującej myśli, która wyłania się z pomiędzy wierszy tego materiału.
Słucham.
Skoro pojedyncze domy stają się inteligentnymi i częściowo samowystarczalnymi jednostkami, które potrafią reagować na potrzeby sieci, to co to oznacza dla przyszłości całego krajowego systemu energetycznego? Czy sieć składająca się z tysięcy, a w przyszłości może milionów, połączonych ze sobą i inteligentnie zarządzanych domowych baterii, może kiedyś okazać się bardziej stabilna, elastyczna i odporna na kryzysy niż nasz obecny system oparty na kilku wielkich, starzejących się elektrowniach?
To jest pytanie, z którym warto zostać.